Poniższa tabela pokazuje liczbę członków pewnego klubu sportowego. Mamy taką tabelkę. Mężczyźni mający mniej niż osiemnaście lat i mężczyźni mający więcej niż osiemnaście lat. I odpowiednio kobiety poniżej osiemnastu lat i więcej niż osiemnaście lat. Pytanie. Jeśli wybierzemy losowo jednego z członków klubu, to jakie jest prawdopodobieństwo, że będzie to mężczyzna? Przede wszystkim obliczmy, ilu członków liczy ten klub. Sumując mężczyzn o takim wieku i takim, no to mężczyzn jest trzydziestu pięciu. Kobiet, jak sumujemy te dwie grupy, no to jest czterdzieści. A zatem wszystkich trzydzieści pięć plus czterdzieści daje nam siedemdziesiąt pięć. Tylu członków liczy ten klub sportowy. Wszystkich. Pytanie jest takie. Ma, mamy obliczyć prawdopodobieństwo, że losowo wybrana spośród siedemdziesięciu pięciu osób jest mężczyzną. No to prawdopodobieństwo tego zdarzenia to jest zawsze ilość zdarzeń sprzyjających do ilości wszystkich zdarzeń. Co nam sprzyja? No oczywiście ilość mężczyzn. Mężczyzn jest trzydziestu pięciu. To jest dla nas trzydzieści pięć. Do ilości wszystkich zdarzeń. A ilością wszystkich zdarzeń jest ilość członków tego klubu. siedemdziesiąt pięć. Tyle wyszło. Pytanie, czy skracać? No to zobaczmy, czy jest taka odpowiedź. Jest taka odpowiedź. Bo gdyby takiej odpowiedzi nie było, skracalibyśmy. Ale jak widać, to jest właściwa odpowiedź do tego zadania. Z takim prawdopodobieństwem z tego klubu sportowego wylosujemy jedną osobę, która będzie dokładnie mężczyzną.